Okej, witam z powrotem. I teraz będziemy gadać z tą staruszką, która, jak się okaże... Zobaczycie, co się z nią okaże. Aha.
Ach, proszę, piękna panno, proszę, pomóż mi. Upadłam i nie mogę wstać.
No potem wstać.
Co się pani stało?
Można się domyślić, że nie jest to dobra staruszka.
Ach, zbierałam kości, jagody, jagody na duszonkę i kwiaty, tak piękne kwiaty.
Mhm.
Ale potknęłam się o spróchniały korzeń i skręciłam kostkę.
Mhm, tak. Na pewno.
Teraz bardzo mnie boli.
No, no, tak.
Proszę, pomóż mi dojść do domu, piękna panienko.
Ojeny. No, zobaczycie, że tak się skręciła kostkę, jak nie wiem, jak ja mógłbym sobie złamać myszkę. Gdzie pani mieszka?
Gdzie pani mieszka?
Niedaleko stąd, zupełnie niedaleko, zaprowadź mnie do domu, a ja ugotuję ci zupę, obiecuję. Pomóż mi dojść do domu, a wynagrodzę cię za dobre serce. Tak, tak, dostaniesz nagrodę.
E, kim pani jest?
Kim pani jest?
Ach, nikim, naprawdę nikim, tylko starą kobietą zbierającą kosz. Jagody, zbierającą jagody na zupę, żeby móc nakarmić swoich gości, nakarmić gości i utuczyć ich przed zimą.
Gość. No, kręcisz starucho, kręcisz. Dlaczego cały czas się pani poprawia? Właśnie, April.
Dlaczego cały czas się pani poprawia?
Jesteś głupią starą.
Bo jestem tylko starą, słabą kobietą, moja pamięć już szwankuje.
Mhm. Może ma, tniesz się też trochę, to jest normalne przecież.
Dobrze, zaprowadzę panią do domu.
O tak, dziękuję, soczysta, miła, miła, ładna panienko. Dziękuję.
Mm, coś kręcisz, starucho, wredna. Dobra, podniesiemy sobie ją elegancko.
Potrzebuję pomocy, soczysty deserze.
A, deserze, tak?
Piękna panienko, sama nie zajdę do domu.
No, już wszystko jasne. Kanibal.
Zaprowadź mnie tam, a ugotuję ci dobrą, gęstą, kremową zupkę.
Zupkę chińską.
Tak, zaczynam się sama robić głodna. Chodźmy.
W takim razie proszę prowadzić.
W takim razie proszę prowadzić.
Tak, ruszajmy, chodź ze mną, moja słodka.
Mhm, no.
I proszę. Tak oto ona sobie skręciła kostkę. No spójrzcie na jej twarz, to jest normalnie żywy trup. Masakra. Jeszcze się oblizuje.
To dziwne, ale wygląda na to, że ta staruszka jednak może sama chodzić. Może potrzebowała...
Trochę zachęty, tak. No zobaczycie, że ona się zachęciła na coś zupełnie innego. Dobra, wchodzimy do domu, chociaż to idiotyczne.
Wejdź, wejdź, moja miła, tylko sprawdzę, co z moim nadzieniem, z zupką, zupką, tak, z moją gęstą, pyszną zupką.
Mhm, mhm.
O rety, co my tu mamy? Ta zupa nie wystarczy, żeby zrobić nadzienie, żeby podać ją takiemu soczystemu, smacznemu, szanownemu gościowi jak ty.
Mhm, no tak, tak, na pewno.
Poczekaj tutaj, a ja pójdę nazbierać trochę więcej jagód i korzeni na moje nadzienie, na moją zupkę.
Wierzymy ci na sto procent. A co z twoją kostką, cwaniaro?
Proszę poczekać, a, a co z pani bolącymi plecami?
Ach, no widzisz, April, tak to jest, to jest taka stara...
Co za dziwna, chciałam powiedzieć dziwna kobieta.
No. Ej, chciałeś powiedzieć, no wszyscy wiemy, co chciałeś powiedzieć. Dobra muzyka jest akurat do tego domku.
Z tym miejscem jest coś nie tak. Weźmy na przykład te czaszki. Wyglądają niepokojąco ludzko.
No niestety dobrze ci się wydaje, one są ludzkie, nawet możemy jedną wziąć.
Co to za dźwięk? Skąd on dochodzi?
Dobra, April, bierzemy czaszkę i wynosimy się stąd.
Drzwi są zablokowane od zewnątrz.
No to nas urządziłaś, April. Genialnie, kto ci kazał ją zabierać?
Hej, zaraz! Ktoś zablokował drzwi? O Boże!
Tak, April.
Drzwi są zablokowane! Jestem uwięziona!
Mm, April, naprawdę? No widzisz, przegibany masz, ta staruszka jest podejrzana. Mi się wydaje, że ona napadła na bank albo jakieś inne rzeczy, albo jest morderczynią. Albo handluje trefnym towarem.
Jest zbyt duża, żebym ją ze sobą nosiła, ale może będę jej mogła użyć w tym pomieszczeniu.
Tak, użyjmy jej na szafie. April, zginiesz marnie, staruszka.
Ojejciu.
Ojejku, jejciu.
Kim jesteś? Chcesz mnie zjeść?
Nie, to nie my cię chcemy zjeść.
Jestem April. Przyszłam cię uratować.
Tak, April uratować, a zamknęli cię w tym, w domku.
Czy to moje plemię cię przysłało?
Można tak powiedzieć, spotkałam twojego brata, Ben Bandu.
Genialnie.
Ben Bandu? Bandu Umanu Banta Aurubana Biuant Binoart?
Och, sorry. Tak, tak, tak.
Mm, chyba tak. Powiedział, żebym mówiła do niego Ben Bandu.
Martwił się o mnie. W takim razie się ucieszy, że mnie uwolniłaś.
Mhm, uwolniłaś?
Yy, tak.
Hmm.
Ale może być z tym mały problem.
Ciebie też uwięziła?
Tak. Ona, czymkolwiek jest ta żerlica, mnie też złapała. Zaskoczyła mnie, kiedy przyszłam do jej domu.
No, żerlica, dobrze powiedziane.
Żerlica tak właśnie łowi swoje ofiary, banda. I ludzi. Zwabia ich podstępnie do swojego domu, a potem gotuje i zjada.
No, mówiłem, kanibal.
Przyjemna staruszka, co? Jak ci na imię?
No, nie mów, nie mów.
Bandu Łata Matuta Ujatem Ayomata Binoart.
No.
Trochę ciężko to zapamiętać. Może będę cię nazywała Bandu Uta?
Niech będzie. My, banda, mamy długie imiona. Długie jak nasze tunele.
Dobra, ale nie o tym powinniśmy rozmawiać.
Później opowiesz mi o swoim ludzie. Teraz musimy znaleźć jakiś sposób, żeby się stąd wydostać.
No dobra, ja wiem, jaki to jest sposób, a mianowicie naszą nowo otrzymaną czaszką ludzką zbijamy szybę jak tacy wandale, a potem yeah. Sorry. A potem bierzemy naszego kretoczłeka, podsadzamy go i on sobie wychodzi.
Chodź no tutaj, coś wymyślimy.
Ojejciu, ojejciu.
Już się tak nie bój, wyjdziesz stąd, to my jak idioci tutaj zostaniemy w tym domku.
Co chcesz zrobić?
Próbuję cię stąd wydostać. Trzymaj się.
Idealnie April.
Hej, poczekaj, musisz mi otworzyć drzwi. Nie uciekaj.
No i dupa.
A niech to.
I po robocie. Teraz wróci ta stara wiedźma.
Co u licha mam teraz zrobić?
No i April bronić się, bronić się przede wszystkim. Albo nie dać się zjeść.
Jestem z powrotem.
Ona dziwnie mruczy, jak taki pies albo wilkołak.
Co się tu stało? Dlaczego ta szafa jest...
O, widzicie, jaka jest piękna? Idealna po prostu. To jest właśnie moda w Arkadii. Eee. No, to jest wilkołak.
Co zrobiłaś, ty głupi mały człowieku?
Mały, jesteś niższy od nas.
Ja, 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 ja tylko ocaliłam biedne stworzenie przed twoimi zębami, żerlico.
Więc myślisz, że możesz tak po prostu wejść do mojego domu, pozbawić mnie obiadu i że ujdzie ci to na sucho?
Sama nas puściłaś, ty.
E, e, ujdzie mi to na sucho, bo za chwilę przyjdą tu ludzie, dużo uzbrojonych ludzi i cię zabiją, więc lepiej, lepiej, lepiej uciekaj, póki jeszcze możesz.
No, April to nie wypali niestety.
W takim razie chyba zrobię sobie z ciebie kolację, a już myślałam, że zachowam sobie ciebie na jutro.
No, bla bla bla.
Daj spokój, żerlico, chyba nie myślisz, że możesz mnie zje... Odsuń się! Odsuń się, znam karate! Wynoś się stąd!
No, w tych sytuacjach wszyscy znają karate, April, więc wiesz, to sobie możesz schować do kieszeni.
Chciałam powiedzieć dziwna kobieta.
Chciałaś powiedzieć dzi. No i teraz tak, proszę państwa, to jest pierwsza walka w grze.
Ym, nie musimy do niej użyć umiejętności karate, które niby April zna, bo jak widzicie, to żerlica tak czasami się gania wokół stołu. A my będziemy mądrzy i użyjemy deski podłogowej. No i proszę, idealnie. Bum. No i proszę, idealnie. To by było po walce. Widzicie, nie daliśmy się zjeść, jesteśmy bardzo odważni. To by było na tyle w tym odcinku Zagrajmy w The Longest Journey. Nie daliśmy się zjeść, jesteśmy wielcy. Pokonaliśmy żerlicę, która żeruje. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.